Cześć, witam Was serdecznie. Ja jestem Kaja, to jest Łukasz i Szyna. Przygotowujemy się na ten sezon 2014 do zawodów w kulturystyce i fitness. Uczestniczymy w projekcie CHEŁM Power, którego organizatorem jest Vitamin Shop.
W naszych przygotowaniach pomaga nam sklep Vitamin Shop z Chełma, który zapewnia nam pełny dostęp do odżywek i suplementacji. Wiadomo, że takie przygotowania kosztują masę pieniędzy i masę czasu. W związku z tym jesteśmy wdzięczni, że ktoś z Chełma znalazł się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, no i nas wspomaga w przygotowaniach.
Nasze losy możecie śledzić na fanpage'u na Facebooku Vitamin Shop Centrum Sportu.